Mili Państwo, wszyscy uwielbiamy tę chwilę, gdy oczekiwania dobiegają końca, a my możemy w końcu przekonać się, ile warte były przedmeczowe analizy i dyskusje. Zaraz zaczynamy, mam nadzieję, wielki mecz. Który zespół będzie mógł dziś świętować wiktorię? Witamy ze Stade Orange Velodrome wszystkich naszych widzów. Zapraszamy serdecznie na transmisję, bo czeka nas piłka nożna w najlepszym wydaniu. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Mamy wysokie oczekiwania względem dzisiejszego spotkania, ale liczymy, że obie drużyny dostarczą wrażeń, które zaspokoją najwybredniejszych koneserów futbolu. Francja zmierzy się z Niemcami.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Czy trafi? Pewna interwencja w obronie. Czas na skład reprezentacji Francji. Na bramce Maignan. W obronie Jules Koundé wystąpi wraz z Theo Hernandezem na bokach. Kingsley Coman oraz Kylian Mbappé zagrają razem na bokach pomocy. W linii ataku zobaczymy Oliviera Giroud. Uwagę mediów przed meczem skupił na sobie Kylian Mbappé. To od jego dyspozycji zależeć może wynik spotkania.
On gra tak, jakby miał buty wysmarowane klejem. Piłka naprawdę się go słucha, potrafi przyjąć ją w trudnej pozycji, a potem nie stracić. Jest zwrotny, fantastycznie drybluje, dysponuje świetną techniką, przez co trudno go zatrzymać.
A oto wyjściowy skład reprezentacji Niemiec. W bramce Marc-André ter Stegen. W defensywie Niklas Süle wystąpi razem z Antonio Rüdigerem. Emre Can oraz Ilkay Gündogan zagrają na środku linii pomocy. Na najbardziej wysuniętej pozycji zaprezentuje się Thomas Müller.
Une annonce pour Monsieur Aurélien Pellissier. Vous êtes attendu à la hauteur du restaurant porte seize.
Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Gündogan. Thomas Müller. Gündogan. Thomas Müller. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Sędzia odgwizduje faul. Niemcy z rzutem wolnym. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Teraz Sané! Dalej szansa! Bardzo dobra interwencja.
Schodzi do osi boiska. Florian Wirtz. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Piłka do Gündogana. Przyjmuje Gnabry. I to tyle z tej akcji. Sędzia podejmuje teraz decyzję o rzucie wolnym dla reprezentacji Niemiec. Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. Co za interwencja!
Trzeba powiedzieć, że Niemcy w ostatnim kwadransie naprawdę mocno przycisnęli rywali, zdominowali posiadanie. Wciąż remisują, ale przy takiej postawie nie zdziwię się, jeśli zmiana wyniku okaże się tylko kwestią czasu.
A tymczasem mogą mieć lada chwila kolejną okazję. Rabiot ma piłkę. Adrien Rabiot. No i po ataku zagrożenie minęło. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Strata, przejmują piłkę rywale. Piłka do Gündogana. Ładnie teraz wyszedł. Duży spokój bramkarza. Theo Hernandez. Arbiter bez wahania przyznał Niemcom rzut wolny po faulu.
Ilkay Gündogan. Jeszcze trochę, a bram... No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Jest i powtórka gola, strzał na krótki słupek. Pogratulować sprytu i celności, ale też można mieć pretensje do obrony. W tym miejscu raczej nic nie powinno im zagrażać, a mimo to tracą bramkę.
A więc gramy. Francuzi przegrywają po tym golu. Jak odpowiedzą? Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Rzeczywiście kluczowa postać w pierwszej połowie. Nie dość, że oglądaliśmy wiele groźnych akcji, to jeszcze ten gol do szatni, dzięki któremu prowadzą.
I zaczęli drugą połowę. Francja jak na razie z deficytem jednego gola. Czy pokaże teraz, że to tylko przypadek? A teraz sędzia zdecydował, że Francji należy się rzut wolny. Coman. Tchouaméni. Adrien Rabiot. Francja coraz bliżej bramki rywali. Szansa! Będzie remis! I piłka odbita na aut. Ilkay Gündogan. Zagranie do Wirtza. Leroy Sané. Joshua Kimmich. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Tak się powinno stopować ataki rywala.
Niemcy coraz bliżej bramki przeciwników. Odważnie i skutecznie. Brawo! Znajduje tam Kyliana Mbappé. Podanie do Giroud. Francja traci posiadanie. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Theo przy piłce. Proszę, odważna i skuteczna interwencja. Coman. Mbappé teraz przy piłce. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Gündogan. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Kimmich. Thomas Müller. Przesuwają się do przodu. Mają tu sporo rozwiązań. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Theo Hernandez. Griezmann. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana. Ale to za mało. Obrona szybko załatała tę dziurę. Coman ma teraz piłkę. Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. Joshua Kimmich. Piłkę ma teraz Kimmich. Przy piłce Sané. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Piłka poza boiskiem.
Changement pour la France.
Gra przerwana. Out.
Joueur sortant.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany.
Schlotterbeck. Zagranie do Wirtza. Cudowna piłka, spójrzmy! Tak, dzięki tej obronie w końcowych minutach wciąż jeszcze mogą mieć nadzieję na wyrównanie.
Tak, można powiedzieć, że bez tej interwencji byłoby już po herbacie.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Uratował teraz zespół wybiciem z linii bramkowej. Piłka do Gündogana. Uwaga, chyba będzie gol! Dobrze teraz reaguje bramkarz. Dayot Upamecano. Przyjmuje Koundé. Ibrahima Konate. Nie dają mu grać.
Nie słabnie doping kibiców francuskich. Oni nadal wierzą, że ich drużyna może się z tego wykaraskać, ale czasu na to, by odrobić straty, pozostało już niewiele.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Żółta kartka. Sędzia tu nie może chyba postąpić inaczej.
Tak, całkowicie zgadzam się z tą decyzją.
Będzie teraz chyba zmiana w niemieckiej drużynie. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. No tak, nie udało się dobrze uderzyć głową przy takim kryciu. Gnabry. Koniec meczu. Słyszymy gwizdek, a i widzimy rozczarowanie francuskich kibiców. Ich ulubieńcy bowiem schodzą dziś z boiska pokonani.
Przegrywają mimo dość wyrównanej walki. Zabrakło uwagi z tyłu i konsekwencje są niezbyt budujące. Trzeba tego unikać w kolejnych meczach.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego C V.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.